Dobra. Proszę Państwa, jak widać, kanapki są wielką konkurencją dla badań materiałowych. Mam nadzieję, że to tylko chwilowa sytuacja. Kolejna prezentacja pana profesora Łukasza Kurpaski. No i cóż, posłuchajmy.
Dobra. Dzień dobry. Chciałbym podziękować za zaproszenie dzisiaj. Postaram się w jak najlepszy sposób zaprezentować badania materiałowe, jakie w N C B J są obecnie realizowane i można je postrzegać w kontekście rozwoju energetyki jądrowej w Polsce. Zacznę od opisania rodzajów reaktorów jądrowych i materiałów, jakie się wykorzystuje do budowy energetyki jądrowej. Tak naprawdę opowiem troszeczkę o wpływie promieniowania na właściwości funkcjonalne materiałów. Poprzez właściwości funkcjonalne ja oczywiście rozumiem właściwości mechaniczne i strukturalne. Następnie, ponieważ badania przez nas prowadzone są kosztowne, spróbuję przybliżyć Państwu sposób ich finansowania nie tylko w kraju, a, a również w Europie. To jest związane również z tym, że infrastruktura konieczna do badań jest niezwykle duża i kosztowna w utrzymaniu. W związku z tym pojedynczego kraju nie stać na, na sfinansowanie takich badań. I w dalszej części prezentacji przedstawię dwa departamenty. Departament Fizyki Materiałów kierowany przez profesora Jagielskiego i Departament Centrum Doskonałości Nomaten, który jest kierowany przez profesora Alawę. Są to dwa główne departamenty, które zajmują się badaniami materiałowymi w N C B J. I skończę prezentację przybliżeniem tematyki badawczej realizowanej w N C B J i troszkę wisienka na torcie, inwestycje, które nareszcie się pojawiły i troszeczkę umożliwiły nam podniesienie jakości tych badań. Energetyka jądrowa rozwijana jest na świecie od około osiemdziesięciu, siedemdziesięciu do osiemdziesięciu lat. Tak naprawdę w tym momencie budujemy komercyjne reaktory energetyczne generacji trzeciej i trzeciej plus. Są to reaktory lekkowodne ciśnieniowe. Obecnie prowadzone są badania również nad koncepcją generacji czwartej reaktorów. Jest to, są to, są to reaktory, które pracują w znacznie wyższych temperaturach. Ich zastosowanie jest troszeczkę inne, niekoniecznie wytwarzanie prądu elektrycznego. Ja tutaj specjalnie powie-, pokazałem lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte, ponieważ generacja czwarta czerpie z doświadczeń, które już są, już istnieją i są to systemy, które były budowane około czterdzieści pięćdziesiąt lat temu. Natomiast teraz dysponujemy znacznie lepszymi technologiami, znacznie lepszymi materiałami, które są w stanie przeciwstawić się temu agresywnemu środowisku pracy. Jeżeli chodzi o, te, o tą generację reaktorów czwartych, jest to sześć różnych reaktorów. Różnica polega na sposobie chłodzenia, głównie na sposobie chłodzenia i temperaturze, temperaturze pracy. Obecnie w Europie bardzo dużo mówi się na temat reaktora chłodzonego ciekłym ołowiem i reaktora chłodzonego stopionymi solami. Te reaktory mają oczywiście swoje nazwy, jest to projekt Alfred. Tak naprawdę wcześniej pojawiło się pytanie na temat Mirry. Mirra to jest tak troszeczkę preludium do skomercjalizowania technologii reaktora chłodzonego ciekłym ołowiem i właśnie te technologii Alfred. Astrid jest to projekt, który został zarzucony przez, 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 głównie przez Francję, natomiast Polska uczestniczy w, przygotowywuje się do, do, do budowy reaktora typu H T R. Jest to reaktor chłodzony gazem, pracujący w bardzo wysokiej temperaturze. Jak wspomniałem, te wszystkie sześć koncepcji jest rekomendowane przez Międzynarodowy Komitet Naukowy zajmujący się oceną technologii, przyszłościowych technologii jądrowych. Podstawową różnicą pomiędzy tymi wszystkimi reaktorami jądrowymi a reaktorami, które są obecnie budowane komercyjnie, jest przede wszystkim temperatura pracy. Reaktory komercyjne pracują w oko-, około trzystu pięćdziesięciu stopniach, natomiast wszystkie te koncepcje czwartej generacji zakładają co najmniej dwukrotny wzrost temperatury. To samo dotyczy tak zwanego zniszczenia materiałów, czyli wartości D P A. To jest ilość, ilość neutronów, jaka zosta-, mo-, może zostać pochłonięta przez, przez materiał. Komponenty pracujące w reaktorach lek-, lekkowodnych osiągają kilka, może kilkanaście D P A w skali całego swojego życia. Natomiast koncepcje, koncepcje na przykład reaktora właśnie chłodzonego ołowiem przewidują pracę niektórych komponentów do nawet stu pięćdziesięciu D P A. W związku z tym należy bardzo dobrze zbadać materiały, czy, czy one wytrzymają tak bardzo ekstremalne warunki pracy. Znalazłem taką informację na temat, z czego zbudowany jest reaktor jądrowy. To jest oczywiście komercyjny reaktor, to nie jest, to nie jest czwarta generacja, natomiast ilość materiałów, która jest wykorzystywana do jego budowy, jest znacząca. Są to różnego rodzaju stale, nisko- i wysokowęglowe stopy na bazie cyrkonu, ceramiki, elastomery, stale martenzytyczno-ferrytyczne. Sprawdziłem sobie ostatnio tematy badawcze, które są realizowane w grupach materiałowych w, w N C B J i co najmniej pięć lub sześć komponentów tak naprawdę jest w tym momencie badanych przez naszych doktorantów czy, czy pracowników naukowych w N C B J. Także akumulujemy wiedzę, którą można łatwo wykorzystać i można ją potem wdrożyć w przypadku na przykład uruchomienia energetyki jądrowej. Co to jest, znaczy jak oddziałuje promieniowanie, jak wpływa na właściwości materiału? Więc promieniowanie jest to przekazy-, oddziaływanie strumienia neutronów z ciałem stałym, jest to przekazywanie energii. W momencie, kiedy neutron uderza nam w strukturę krystaliczną materiału, przekazuje, przekazuje swoją energię atomowi znajdującego się w pozycji międzywęzłowej. Jeżeli ta energia jest wystarczająca, to ten atom ulega wybiciu, tworzy tak zwaną kaskadę, kaskadę wybiciową i zaburzenie w sieci, które jest generowane przez inne atomy w strukturze krystalicznej. To tak naprawdę to są defekty radiacyjne, które wpływają nam na właściwości mechaniczne i na właściwości strukturalne materiału. Materiały, które uległy napromieniowaniu są, neutronami, są aktywne, w związku z tym bardzo ciężko się je bada i należy mieć do tego odpowiednie wyposażenie, na przykład komory gorące. Żeby symulować ten efekt, możemy wykorzystać akceleratory jonów. Plusem jest to, że możemy bardzo przyspieszyć proces defektowania radiacyjnego, akumulowania defektów. Natomiast minusem jest to, że energia jest wytracana stosunkowo szybko i zmiany, które zachodzą w materiale, są lokalne. W związku z tym na poziomie, zmieniamy materiały na poziomie kilku do kilkunastu mikrometrów głębokości. W związku z tym, żeby mierzyć takie, takie zmiany, musimy mieć odpowiednie narzędzia, między innymi do badań materiałów mechanicznych czy do badań, czy do badań strukturalnych. Promieniowanie wpływa nam na materiał, ponieważ w przypadkach ekstremalnych wytwarzają się w materiale tak zwane pustki lub pęcherzyki oraz dyslokacje. Akumulacja tego typu defektów radiacyjnych w materiale prowadzi do zmiany parametrów mechanicznych komponentów. Przede wszystkim wzrost granicy plastyczności oraz twardości. Materiały stają się coraz bardziej kruche. W przypadku wysokich fluencji, czyli wysoki, wysokich tak naprawdę dawek, tutaj mam nadzieję, że widać, to jest dziesięć do dwudziestej trzeciej, tak naprawdę następuje wręcz puchnięcie materiału. Możemy gołym okiem zaobserwować, że element zmienił swój wymiar. Przyrosty są na poziomie dziesięć procent, oczywiście jest to katastrofalny efekt. Elektrownie jądrowe nie pracują do osiągnięcia tak wysokich, wysokich fluencji, dużo wcześniej się je wyłącza. Natomiast, natomiast my cały czas musimy być przygotowani, że te komponenty tak naprawdę ulegają ciągłej degradacji w trakcie eksploatacji elektrowni jądrowej. W związku z tym należy monitorować stan zniszczenia tych, tych, tych materiałów i określić czas ich tak zwanego życia, żeby wcześniej wyłączyć elektrownię, zanim, zanim mogą być z nią problemy. Jeżeli chodzi o finansowanie badań jądrowych, materiałowych właśnie w tym, w, w aspekcie rozwoju elektrowni jądrowych, są to, są to inwestycje niezwykle, niezwykle kosztowne. W Europie zostało stworzonych kilka platform, między innymi S N, S N E T P, która zrzesza trzy różne konsorcja zajmujące się drugą, trzecią i czwartą generacją reaktorów, oraz jest platforma E R A, która ma w sobie tak zwa-, tak, tak zwanych szesnaście podprogramów. Jednym z tych pro-, pro-, podprogramów jest Joint Program for Nuclear Materials. Poprzez dołączenie do tych programów tak naprawdę jesteśmy w stanie Uczyć się od najlepszych, bo te platformy zrzeszają najlepsze instytuty badawcze, najlepsze uniwersytety i jest w nich obecny przemysł. W związku z tym poprzez dołączenie do tych konsorcjów jesteśmy w stanie utworzyć pewne, pewne projekty naukowe, które później można złożyć do Komisji Europejskiej, żeby je sfinansować ze, z instrumentów do tej pory Horyzontu dwa tysiące dwadzieścia, w tym momencie Horyzontu Europa. Oczywiście pozostają jeszcze do wykorzystania środki krajowe z różnych, z różnych, z różnych źródeł. Jeżeli chodzi o prezentację departamentów, w N C B J mamy Departament Fizyki Materiałów, jak wspomniałem, kierowany przez profesora Jagielskiego, który, który ma, składa się z trzech zakładów niezależnie działających oraz jest Centrum Doskonałości Nomaten, finansowane ze środków projektu Teaming oraz Międzynarodowej Agendy Badawczej, który ma w tym momencie utworzonych pięć grup badawczych. Te dwa departamenty w głównej mierze zajmują się badaniami materiałowymi w, w N C B J. Zakład F M jeden w tym momencie prowadzi prace zmierzające ku instalacji pięciu dyfraktometrów neutronowych, które przejmujemy z reaktora w Berlinie. Pan Milczarek powiedział mi, że w dwudziestym drugim roku planowany jest koniec remontu hali i nastąpi rozpoczęcie procesu instalacji tych dyfraktometrów. Ja osobiście bardzo mocno kibicuję temu projektowi, ponieważ jest bardzo mało neutronów na świecie i umożliwi nam to wejście w różne współprace, między innymi finansowane z Horyzontu Europa. Razem z tymi akceleratorami, dyfraktometrami przejmujemy nie tylko urządzenia, które są, jak wcześniej było nadmienione, nowe, przejmujemy również userów i chcemy utworzyć w Świerku laboratorium tak zwane Open Access. To też jest kolejna możliwość na finansowanie badań materiałowych w, u nas, u nas w instytucie. Kolejnym zakładem jest F M dwa kierowany przez profesor Nowakowską-Langier, Katarzynę. W zakładzie tym zbudowanych zostało kilka urządzeń, których zadaniem jest tak naprawdę synteza, synteza warstw, wytwarzanie nowych rodzajów warstw. W zakładzie prowadzone są badania nad przede wszystkim warstwami, warstwami typu H E A, warstwami metalicznymi, azotkami i różnego rodzaju tlenkami. Zakład ten również posiada urządzenia, które służą do modyfikacji materiałów. Implantator Mewa z działem elektronowym, implantatory jonów metalicznych, jak i, jak i gazowych oraz, jak wcześniej zostało powiedziane, dysponuje urządzeniem wytwarzającym plazmę wysokoenergetyczną. Ja osobiście kieruję Laboratorium Badań Materiałowych, które składa się z czterech niezależnych pracowni. Tak naprawdę L B M to są, to są dwie części. To jest, to jest część tak zwana zimna i część gorąca.
To są terminy, które służą określeniu, czy, czy próbki, które badamy, są, pochodzą z reaktora, z, z rdzenia reaktora, czy są po prostu zwykłymi próbkami, które można badać w warunkach standardowych. Ideą L B M-u jest utworzenie takiego laboratorium, który posiada różnego rodzaju urządzenia, które znajdują się zarówno w części zimnej, jak i w części gorącej. W związku z tym wszystko, co modernizujemy w części zimnej, powinno być również zainstalowane w części gorącej. Pracownicy, którzy pracują u nas, po wyszkoleniu i pra- umiejętnej pracy w, w strefie zimnej mogą zostać do, dopuszczeni do, do pracy w komorach gorących. Nad wszystkim czuwa system zarządzania jakością, który nieustannie sprawdza nas, czy nasze, nasze pomiary są wykonywane w sposób, w sposób odpowiedni. Jeżeli chodzi o tę taką no, esencję tej prezentacji, to znaczy badania materiałowe, które my faktycznie wykonujemy, w tym momencie zajmujemy się ze względu na projekt H T R e, najbardziej stopami na bazie niklu oraz grafitem. E, mamy określone wytyczne, e, według których e, wiemy, jakie, e, jakie badania, czy to mechaniczne, czy strukturalne, musimy wykonać. Określone są bardzo szczegółowo normy, w tym, w tym przypadku to są normy amerykańskie, według których wykonujemy pomiary na przykład mechaniczne i według tych wytycznych prowadzone, prowadzone są badania. Co zrobić, żeby zająć się badaniem materiałów, które są do nas przysyłane z reaktora Maria? Trzeba je przede wszystkim przetransportować w sposób bezpieczny. To znaczy reaktory, materiały wyjeżdżają, próbki wyjeżdżają z, z rdzenia, są ładowane do e, takich kapsułek, które potem są umieszczane w pojemniku transportowym. U nas się to nazywa P T zero jeden. Następnie ten pojemnik z, z reaktora Maria transportowany jest do komór gorących, które są w L B M-ie i już wewnątrz, w komorach gorących e, wyładowywujemy próbki z, z tych pojemników i montujemy te próbki na urządzeniu, na urządzeniu pomiarowym. Następnie wykonujemy odpowiednie badanie zgodnie z wcześniej wymienionymi normami i otrzymujemy wynik, który na przykład mówi nam o granicy plastyczności materiału. Jeżeli ta próbka jest napromieniowana do jakiegoś poziomu, dysponując materiałem referencyjnym, jesteśmy w stanie zmierzyć, jakie jest, jaka jest faktyczna zmiana właściwości mechanicznych, która jest wynikiem tylko i wyłącznie yy, promieniowania. To ten proces odbywa się w tym momencie, już został wykonany co najmniej kilkanaście razy w L B M-ie i szkolimy pracowników, żeby, żeby to się odbywało jak najczęściej. Wszystkie te rzeczy związane są oczywiście z projektem, projektem H T R.
W N C B J został utworzony nowy departament, jest to Centrum Doskonałości Nomaten, które finansowane jest z dwóch bardzo prestiżowych projektów, Teaming i, Teaming i M A B. Ideą tego, tego departamentu jest projektowanie materiałów i tak naprawdę wychodzenie od struktury atomowej, a poprzez pomiary właściwości, właściwości funkcjonalnych i oferowanie rozwiązań ośrodkom, ośrodkom przemysłowym. Jeżeli chodzi o główną tematykę badawczą, jaka jest obecnie realizowana w Departamencie Nomaten, przede wszystkim jest to określanie i przewidywanie składu chemicznego nowych materiałów w odniesieniu do właściwości mechanicznych, które chcemy osiągnąć. To znaczy, że jeżeli nam zależy na wysokiej wytrzymałości lub na wysokiej odporności korozyjnej, to w inny sposób tak naprawdę mieszamy sobie, sobie różne elementy, żeby osiągnąć te, te odpowiednie, odpowiednie właściwości. Ten temat głównie dotyczy stopów o wysokiej, o wysokiej entropii. Kolejnym, kolejnym badaniem, tu jest przykład odkształcenia, jest badanie, badanie właściwości plastycznych materiału. To jest, to jest przykład próbki, która, która ulega obciążeniu i te zielone pętle to są pętle dyslokacji, które są generowane w, w materiale. To jest symulacja, która odwzor-, odwzorowywuje nasze dane eksperymentalne. Dostaliśmy bardzo ładne porównanie pomiędzy eksperymentem a, a, a symulacjami. To o to właśnie, o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Nomaten zajmuje się ogólnie rzecz biorąc wieloskalowym modelowaniem materiałów. Tak naprawdę od struktury atomowej poniżej nanometrów do opracowywania modeli konstytutywnych, które mówią o właściwości materiału w skali makroskopowej. Kolejną, e, kolejnym, kolejnym elementem tej, tej, te, tego departamentu jest przewidywanie właściwości w oparciu o mikrostrukturę oraz tak naprawdę nagrywanie, tak naprawdę nieniszczące badania, wykorzystanie narzędzi numerycznych po to, aby wykorzystać, ym, ym, wykorzystać analizę zdjęć i określić właściwości mechaniczne, y, mechaniczne materiału. To jest jeden z tematów, który jest bardzo bliski wdrożeniu, ponieważ możemy sobie wyobrazić na przykład kamerę, która jest zamontowana w reaktorze i co jakiś czas robi zdjęcie tego samego punktu. Po jakimś okresie czasu analizujemy zdjęcia i tak naprawdę jesteśmy w stanie przewidzieć, jak się zmieniły właściwości mechaniczne bez wycinania próbek. Więc to jest, to jest temat, który, który jest prowadzony przez wiele grup badawczych na, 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 na całym świecie. Kolejnym elementem Nomatenu jest po pierwsze wytwarzanie nowych materiałów. Zbudowaliśmy linię technologiczną, która umożliwia nam robienie tego procesu. Przy pomocy współpracy z instytutami w Warszawie jesteśmy w stanie spiekać materiały i naszym, naszą kolejną specjalnością są badania właśnie w warunkach ekstremalnych. To znaczy po pierwsze badanie, badanie materiałów, które uległy zdefektowaniu oraz badania funkcji temperatury. Mówi nam to dużo na temat, na temat zachowania właśnie tych materiałów w tych prawdziwych warunkach pracy. I przede wszystkim te, te, te wszystkie badania, które, które my tutaj prowadzimy, porównywane są z symulacjami, które nam sugerują pewien, pewien, pewien trend. Tematyka badawcza w N C B J. Zajmujemy się stalami austenitycznymi, martenzytyczno-ferrytycznymi, O D S, stopy na bazie niklu i cyrkonu. To są wszystko materiały, które są bardzo popularne, jeżeli chodzi o energetykę jądrową. Stopy o wysokiej entropii, przede wszystkim ich wytwarzanie to jest nowy temat badawczy w skali, w skali tak naprawdę świata. My do niego, w, w niego wchodzimy, współpracujemy z grupami numerycznymi, żeby nam one sugerowały, jakie powinny być składy chemiczne, a potem testujemy to. Antykorozyjne powłoki ochronne, H E A lub A L dwa O trzy to jest kolejny temat badawczy. Zajmujemy się drukiem trzy D, wolframem. E, Polimery i elastomery wbrew pozorom to też jest materiał, który jest obecny w energetyce jądrowej, bo chociażby okablowanie całe to też ulega degradacji, więc też należy, należy rozumieć, co się dzieje z, tym, z, z tymi materiałami. Wszelkiego rodzaju ceramiki oraz modyfikacja własności narzędzi. Jeżeli chodzi o efekty, których szukamy, czy zjawiska, jest to odporność radiacyjna, zmiany strukturalne, odkształcenie plastyczne, czy pełzanie, kruchość, korozja, bardzo, bardzo specyficzna odporność, odporność zużyć-, zużyciowa. Tak jak wspomniałem, na szczęście udało nam się troszeczkę dozbroić. W tym roku zainstalowaliśmy dyfraktometr rentgenowski oraz skaningowy mikroskop elektronowy. To jest bardzo duże wsparcie, ponieważ te oba urządzenia mówią nam o strukturze materiału, umożliwiają nam badać materiał, który jest defektowany radiacyjnie i tak naprawdę mikroskop elektronowy umożliwia nam przygotowanie próbek do mikroskopu transmisyjnego. Wtedy możemy widzieć tak naprawdę efekty defektowania na obrazkach. Kolejnymi urządzeniami jest spektrometr Ramana, który został zainstalowany około trzy lata temu, oraz zestaw do badań mechanicznych, który, który tak naprawdę jest jednym z elementów, które są niezbędne do oceny właściwości mechanicznych i, i badania z tego, z tego urządzenia są korelowalne z właściwościami mikrostrukturalnymi. Wybudowaliśmy w tym roku bardzo dobrze laboratorium metalograficzne, więc w tym, w tym aspekcie wreszcie, wreszcie mamy, mamy to przygotowane w sposób odpowiedni oraz wykorzystując środki, środki z P U B U zmodernizowaliśmy układy do badań udarności. Jakie są plany na kolejny rok? Przede wszystkim utworzenie pracowni badań termicznych. Jest to jeden z podstawo-, jest to jedno z podstawowych zadań projektu H T G R, to znaczy zrozumienie tak naprawdę e, właściwości materiałów w bardzo wysokich temperaturach, ponieważ H T R pracuje w temperaturze powyżej siedmiuset czy ośmiuset, ośmiuset, ośmiuset stopni. Tak naprawdę musimy się zająć problemem rozszerzalności cieplnej czy przewodnictwa cieplnego. Ta pracownia wyposażona w odpowiednie urządzenia będzie jeszcze wsparta różnego rodzaju piecami, które też nam pozwalają symulować ekstremalne warunki pracy. Część z tych rzeczy już jest zainstalowana, postępowania przetargowe się toczą. Troszkę dalsze plany, natomiast mamy potwierdzone finansowanie na te plany. To jest zainstalowanie, zmodernizowanie, kompleksowe zmodernizowanie pracowni badań wytrzyma mechanicznych. Przede wszystkim potrzebujemy różnego rodzaju maszyn statycznych i dynamicznych, takich maszyn, które umożliwią nam badanie małych próbek, ponieważ wytwarzane przez nas materiały są w małej skali. Do tego też będzie służył tutaj umieszczony piec, piec łukowy oraz twardościomierz, który, który już tak naprawdę jest w trakcie, w trakcie dostawy. Kilka słów podsumowania. Reorganizacja kadrowa i modernizacja trwa. Jesteśmy jako instytut obecni w dużych współpracach międzynarodowych i faktem jest, że współpracujemy z najlepszymi ośrodkami naukowymi. Wzrasta systematycznie liczba publikacji i projektów naukowych i wydaje się, że jesteśmy w stanie szybko się adoptować w przypadku, w przypadku zmieniających się tematów badawczych. Natomiast należy też powiedzieć, że stworzenie zespołu jest trudne i czasochłonne. Sprzęt, który jest nam potrzebny, to jest sprzęt bardzo kosztowny i tak naprawdę to wszystko, co zainstalowaliśmy albo co mamy do, do, w planie do zainstalowania w następnym roku, to jest jeden z elementów, który jest niezbędny, żeby w sposób tak naprawdę odpowiedni prowadzić badania materiałowe. W dalszym ciągu mamy problem w niektórych miejscach z luką pokoleniową i nie tyle jako materiałówka, wydaje mi się, że szerzej cierpimy ze względu na brak ostatecznej decyzji. To też troszeczkę wpływa na, na, nasze, na naszą pracę. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję.